Dziś najlepszy na świecie przepis na leniwe pierogi. Starannie oddziel żółtka od białek. Białka z odrobiną soli ubij na sztywną pianę. Żółtka ucieraj z miękkim masłem, stopniowo dodając przeciśnięty przez maszynkę ser oraz mąkę. Na koniec wyłóż pianę. Delikatnie wymieszaj na jednolitą masę. Ciasto wyłóż na posypaną mąką stolnicę, uformuj wałek. Pokrój w skośne kawałki. Partiami wrzucaj na wrzącą osoloną wodę. Gdy wypłyną, są gotowe. Smacznego! Dziś najlepszy na świecie przepis na leniwe pierogi. Starannie oddziel żółtka od białek. Białka z odrobiną soli ubij na sztywną pianę. Żółtka ucieraj z